Cześć, witam Was serdecznie. Chciałabym się z Wami podzielić moim eksperymentem. Otóż nie jadłam przez 100 godzin. Uparłam się, żeby w końcu na sobie wypróbować długi, długi post, ponieważ wszędzie wszyscy głoszą, jakie to jest pożyteczne, jak bardzo wpływa to pozytywnie na organizm. No i stwierdziłam, że kurczę, trzeba w końcu wypróbować na sobie. A ponieważ już mam pewne doświadczenie z postami, ponieważ w przeszłości wykonywałam posty tak 36-godzinne, 42-godzinne, no i faktycznie widziałam zmiany, przede wszystkim czułam się lżejsza. Oczywiście taki jeden dzień postu jest dosyć ciężki, ale przekonał mnie pewien film do przeprowadzenia więcej niż 72 godziny postu. Bądź link do tego filmu podam Wam, dobrze, w opisie tego filmu. Jest to film amerykańskiego lekarza, doktora Erika Berga. Film jest po angielsku, ale możecie sobie zrobić automatyczne tłumaczenie na język polski i na spokojnie możecie sobie posłuchać, o czym on mówi i jak tłumaczy. Zresztą polecam serdecznie jego kanał. No i wiecie co, w zeszłym tygodniu miałam taką sytuację, że znowu miałam napad fibromialgii. Jak wiecie, fibromialgia jest to taka choroba, właściwie to nie wiem, czy to jest choroba, czy to jest tak naprawdę tylko taki objaw, że generalnie wszystko boli. Bolą mięśnie, bolą stawy, człowiek bardzo, bardzo źle się czuje, tak jakby go naprawdę potrącił samochód, nie ma się siły do niczego, generalnie można tylko leżeć w przyciemnionym pokoju, bo też bardzo boli głowa, no i no nie ma się ochoty w ogóle do życia. O fibromialgii, o moich przygodach z tą chorobą, która mam nadzieję już zaczyna być w remisji, opowiem Wam w osobnym odcinku, ponieważ może to komuś się przyda i te informacje może Was naprowadzą na może sposób, w jaki no, możecie polepszyć swoje zdrowie. Oczywiście ja nie jestem lekarzem, więc nie mam prawa Wam zalecać niczego, nie mam prawa Was namawiać do niczego. Wszystko, cokolwiek powiem tutaj, służy tylko celom rozrywkowym i takim informacyjnym, ale oczywiście nie ponoszę odpowiedzialności za Wasze eksperymenty. Ja tylko opisuję moją przygodę. I teraz, słuchajcie, już dzielę się z Wami moim ekranem, ponieważ będą bardzo ciekawe opowieści, tak to nazwę. Mam nadzieję, że widzicie już ten ekran. Otóż, jak już powiedziałam, nie jadłam przez 100 godzin. I bardzo ważna informacja na samym początku, która chroni mnie, tak żeby w razie czego nikt nie poszedł do sądu i powiedział, że przez Karolinę coś mu się stało. Muszę to przeczytać. Otóż opis moich 100 godzin postu służy tylko celom informacyjnym, rozrywkowym. Jeżeli samej chcesz przeprowadzić post, należy zasięgnąć porady lekarza, dietetyka. Wszelkie próby wykonania postu na własną rękę według poniższych informacji wykonujecie Państwo na własną odpowiedzialność. Nie ponoszę odpowiedzialności za Państwa eksperymenty z postem. To jest ważne, żeby o tym pamiętać. I teraz właśnie we wspomnianym uprzednio przeze mnie filmie, jak zobaczycie tutaj na stronie jest źródło podane, ten sam link do filmu będzie podany w opisie filmu, mojego filmu. Zobaczycie sobie 6 etapów postu. Właśnie w tym filmie dr Eric Berg pokazuje właśnie taką tabelkę, wszystko jest po angielsku, ja przetłumaczyłam to na język polski. Pokażę Wam, co właśnie mnie przekonało do tego, żebym w tym momencie, kiedy mam atak ogromny fibromialgii, żeby w końcu podjąć się tego postu, który, no, przypuszczałam, nie będzie łatwy i faktycznie nie był. I zobaczcie, co doktor Eric Berg mówi, co się dzieje podczas poszczególnych etapów. I teraz zobaczcie, tak naprawdę powinien być pierwszy etap <laughs> zerowy od pierwszej godziny do ósmej. Generalnie no, nie dzieje się nic szczególnego w organizmie, to co zawsze. I dopiero od 8 godziny, kiedy nie jemy, zaczynają się dziać ciekawe rzeczy. I teraz zobaczcie. Stabilizuje się cukier we krwi. Zużycie cukru z krwi, zaczyna się też zużywanie tłuszczu do produkcji energii od 10 godziny. Czyli najpierw nasz organizm wyżera cały cukier z krwi, a potem jak już nie ma żadnego cukru w krwi, no to zaczyna się dobierać do tłuszczu i to wtedy już zaczynamy chudnąć. Następnie od 14 godziny wchodzimy w ketozę. Ketoza to jest właśnie ten moment, gdy organizm zaczyna zużywać tłuszcz po to, żeby stworzyć energię do działania.
Czyli wchodzimy w ketozę, nagle zaczyna się ogromny wzrost energii i zobaczycie u mnie, ja Wam opisałam dzień po dniu, co u mnie się działo. Spada apetyt, dobry nastrój pojawia się i pojawia się wzrost zdolności kognitywnych, czyli zaczynamy zapamiętywać łatwiej, wszystko rozumiemy, mamy taką super jasność umysłu, w ogóle jest po prostu rewelacja. Od 24 godziny do 36 jesteśmy już 100% w ketozie, czyli nasz organizm tylko spala tłuszcz, nic więcej, po prostu wysysa nam tłuszcz i co najfajniejsze, autentycznie z brzucha bardzo schodzi tłuszcz. Te ohydne <laughs> zwałki tłuszczu zaczynają być pochłaniane przez organizm. Tworzą się nowe komórki nerwowe w mózgu. To jest bardzo ważne. Nasz mózg się odnawia od 24 godziny. Następnie, słuchajcie, od 36 do 48 godziny rozpoczyna się autofagia. Dodałam, żeby wytłumaczyć, co to jest autofagia. Jest to proces, gdy stare, uszkodzone białka, drobnoustroje, wirusy, części wirusów, części drobnoustrojów są przetwarzane na nowe, zdrowe proteiny. Czyli nasz organizm po prostu rozkłada te wszystkie białka, które już nie służą absolutnie niczemu i są one tak jakby puzzle rozwalić i zaczynają się tworzyć zupełnie inne obrazki, <laughs> czyli nowe proteiny, które zaczynają nam służyć w naszym organizmie, czyli coś, co jest zbyteczne, zaczyna być transformowane na bardzo pozytywne proteiny. I teraz zobaczcie, oczyszczanie, naprawianie organizmu, wiadomo. Też w tym miejscu dr Eric Berg mówi, że zabijane, rozmontowywane są komórki rakowe. To jest bardzo ważne dla osób, które chorują na nowotwory. No i następuje ciąg dalszy ulepszania pracy mózgu, ponieważ tworzą się nowe komórki nerwowe, czyli mózg zaczyna faktycznie wchodzić w swój maks. Od 48 godzin do 60 znika insulinooporność, czyli wszystkie osoby, u których wykryto insulinooporność, tutaj zaczynają już normalizować swoje receptory insuliny, znikają te stany zapalne. I to mnie przekonało, ponieważ fibromialgia to jest nic innego jak stany zapalne w całym organizmie.
No i następuje dalszy ciąg autofagii i leczenie atrofii z autofagii. Atrofia to są ubytki białek na przykład w mięśniach. Jeżeli były jakieś wypadki samochodowe, jakieś problemy z mięśniami, to te mięśnie są odbudowywane. I w tym momencie doktor Berg też wspomina, że wiele osób boi się, że gdy robią post, to właśnie zjadane są mięśnie. On mówi nic bardziej mylnego. Jest to takie mylne przekonanie, że w czasie postu zjadane są mięśnie. Nieprawda, mięśnie są odbudowywane według doktora Berga. I od 60. godziny wzwyż do 72 następuje regeneracja, prawie całkowite odmłodzenie układu odpornościowego z komórek macierzystych. I tak naprawdę muszę się przyznać, że wiedziałam, że muszę dociągnąć do 72 godziny, żeby sobie zregenerować mój układ odpornościowy, który już od wielu lat nie domagał z różnych względów i żeby sobie odbudować, podnieść układ odpornościowy, pozbyć się alergii, ale oczywiście o tym to Wam opowiem później, moje obserwacje, co się stało. I teraz słuchajcie, opowiem Wam o moim eksperymencie, co się działo w kolejnych dniach. Otóż zaczęłam już po południu w poniedziałek, tak, czyli zawsze jak mówimy od poniedziałku, no to od poniedziałku zaczęłam już mój post, przestałam jeść, no i generalnie wiadomo, jeszcze brzuch był pełen, no więc wszystko było ok, nic się nie działo, czyli tak jak pamiętacie, do 8 godziny tam się nic generalnie nie dzieje. No oczywiście poszłam spać normalnie, obudziłam się, czyli mamy dzień drugi, słuchajcie, i tu się zaczyna cyrk. Obudziłam się już ze straszliwym bólem głowy. Po prostu głowę mi chciało rozsadzić, czaszka to po prostu rosła mi, miałam takie wrażenie. Ból gałek ocznych, ale wiecie co, ta głowa nie bolała mnie tak cała tak naprawdę, tylko tak głównie ta przednia część, właśnie oczy, co jeszcze mnie bolało, szczęka mnie bolała. Ból gardła straszliwy, słuchajcie, tak jakbym miała tam stado jakichś bakterii, które mnie kuły w to gardło, taki ostry ból, smród, ogromny smród z buzi. Także no, na szczęście mój mąż był na wyjeździe, dlatego też postanowiłam to zrobić, żeby mi nie pachniało żadne jedzenie, które on sobie przygotowuje, no ale też nie zatruwałam <laughs> nikogo, nie zatruwałam moim smrodem. Zawroty głowy, osłabienie, mgła mentalna.
Czyli faktycznie, wiecie co, czytałam coś, no bo oczywiście pracowałam, musiałam pracować, cały tydzień normalnie przy komputerze pracowałam, ale czytałam coś, czytałam e-maila, czytałam wiadomości i było coś takiego, że kurde, nic nie rozumiem. Głód. Tak, był głód, oczywiście to był głód lekki, to wiecie co, aż tak czasami mnie mogło skręcić nawet w brzuchu, w żołądku czułam się tak, że zjadłabym, ale wiecie co, już to nie było takie, że wilczy głód, nie, nie, to już tego nie miałam. Miałam coś takiego, że nie miałam siły, żeby chodzić i mówić. Wiecie co, tak jakby mi język odmawiał posłuszeństwa. Też oczywiście wcześniej, jak robiłam te 42-godzinne posty, też miałam te wszystkie objawy, ale tym razem walnęło mnie mocniej. Może dlatego, że zaczynałam z poziomu ataku fibromialgii i prawdopodobnie to był powód, że tak straszliwie ten, no właściwie pierwszy dzień, no drugi dzień można powiedzieć, że tak straszliwie przechodziłam. No było naprawdę ciężko. Słuchajcie, i zimno, było mi wręcz lodowato. Przy 35 stopniach na dworze siedziałam w skarpetkach ciepłych, w długich spodniach i byłam przykryta kocem. No i jak tylko mogłam, gdy mi na to pozwalało obowiązki zawodowe, od razu szłam na sofę i po prostu tak z krzesła <laughs> przy komputerze na sofę, z sofy na krzesło i tak wiecie, jak taki pies po prostu salonowy. No i wieczorem pojawił mi się dół emocjonalny. Płakałam jak nie wiem co, słuchajcie, cokolwiek sobie pomyślałam, to już łzy po prostu ciurkiem. Normalnie, wiecie co, no tak jak, nie wiem, najgorszy atak depresji. I co jeszcze ciekawego mi się pojawiło? Na twarzy zobaczyłam takie dziwne, małe siniaczki. Normalnie tak jakby mi zaczęły pękać te małe jakieś na twarzy, jak to się mówi, no naczynka. Taki malutki, wiecie, taki właśnie, ja mówię, kurczę, co mi się dzieje, ale nic, mówię, dobra, jestem w procesie, patrzymy dalej. No i zasnęłam właśnie z ogromnym bólem głowy, udało mi się zasnąć. Oczywiście, gdy się jest na pustym żołądku, no to nie polecam brania żadnych przeciwbólowych środków, to też nie brałam. No nie pomyślałam, bo mogłam sobie amolem może trochę posmarować w skronie albo coś, ale wiecie co, mówię, nie będę się, bo tam jednak alkohol jest, mówię, dobra, nie będę niczego stosowała, przetrwam. No i przetrwałam, zasnęłam, obudziłam się w środę.
Słuchajcie, no i tutaj już się zaczął Energy Power Drink. Czułam się tak, że jakby ktoś mi powiedział, wchodzimy na Mount Everest, ja bym powiedziała, spokojnie, <laughs> już za 5 minut tylko wezmę najważniejsze rzeczy. Super energia, nic mnie nie bolało. Tak jakby fibromialgia mi się zupełnie skończyła, bo wiecie, przy fibromialgii byłam mięśnie, bolą stawy, już nic mnie nie bolało. Czułam się super, naprawdę taka wow, idę podbić świat. W ogóle nie byłam głodna. Nawet wiecie co, pojechałam na zakupy, ponieważ mąż miał przyjechać w piątek po południu, no więc pojechałam na zakupy, bo mówię, super się czuję, pojadę, bo nie wiadomo jak będą kolejne dni. No i nawet jak pachniały jakieś tam jedzenie, pachniało, bo tam obok były restauracje, nic absolutnie nie powodowało, że ach, zjadłabym sobie coś. Nie. No niestety smród z buzi mi się utrzymywał, więc wzięłam tam jakąś gumę sobie miętową, tak żeby w razie jak z kimś będę rozmawiała, żeby nie zabić moim oddechem <laughs> nikogo. No i także słuchajcie, cały dzień byłam na takim mega energetycznym piku, bardzo mi się spodobało i tak miałam nadzieję, że w kolejny dzień, czyli czwartek, będzie to samo. Niestety tak już nie było. W czwartek fajnie było, że nic mnie nie bolało, nie byłam głodna, ale uwaga, pojawiło się osłabienie. Osłabienie takie dosyć konkretne i pojawiła się żółta biegunka. Wiecie, taka jak to się mówi, żółć, czasami jak tak dużo się wymiotuje, to też żółć zaczyna wychodzić, no ale żółć wychodziła dołem. To nie było tak, że non-stop, tylko wiecie, taki ból brzucha i biegunka. No więc myślałam sobie, tak pomyślałam, że to prawdopodobnie czyści mi się wątroba. No bardzo, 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 bardzo ohydnie śmierdząca ta biegunka, także myślę sobie, no tak, toksyny i jeszcze jakieś tam dziadostwa pewnie ze mnie wychodzą. I to też nie było, że non-stop, tylko to było takie, no kilka razy dziennie, chyba rano, potem po 3 godzinach, także to nie było nic takiego, że non-stop ze mnie coś tam leciało, nie. Także wiedziałam, że to nie jest nic strasznego, więc spokojnie. Pojawiła się u mnie nerwowość, rozdrażnienie, takie wiecie, takie jakby to nazwać, nie mogłam zebrać myśli, w ogóle tak mi myśli uciekały, w ogóle byłam taka rozbiegana mentalnie, o tak bym to nazwała. No i niestety ten smród z buzi dalej się utrzymywał.
No i dochodzimy do ostatniego dnia, piątek, znowu nic mnie nie boli, nie jestem głodna. Generalnie miałam takie wrażenie, że już w ogóle nic nie potrzebuję jeść. No ale niestety się okazało, że jestem bardzo, bardzo osłabiona. Spowolnione były reakcje do tego stopnia, że ciężko mi było w ogóle wchodzić po schodach, słuchajcie, i schodzić. No ale że mąż przyjeżdżał, no to tam trochę nawet udało mi się ogarnąć tak jakoś mieszkanie, żeby tak powitać go, nawet ugotowałam obiad. I też zupełnie, absolutnie nawet te zapachy, tak jak zazwyczaj zapachy na mnie bardzo działają, tak tutaj absolutnie mogłam gotować, mogłam nawet piec, a i tak bym nic nie zjadła, po prostu nie miałam ochoty na jedzenie. No i smród z buzi mi się dalej utrzymywał, no i biegunka ta sama co w czwartek, czyli nie, że ciurkiem coś ze mnie leci, tylko że od czasu do czasu no, taka żółta ciecz, bardzo brzydko pachnąca uciekała za mną, no więc czyściło mi się wszystko. No i po południu już zaczęłam troszeczkę jeść i wtedy zamknęłam 100 godzin niejedzenia. I teraz powiem Wam tak, co robiłam. Piłam wodę z solą celtycką, medytowałam, słuchałam muzyki, dużo spałam. Oczywiście niestety musiałam pracować, więc jak wiedziałam, że mam przerwę na lunch, to od razu szłam się położyć, leżałam i generalnie no, życie zwolniło. No i teraz powiem Wam szczerze, że nie radzę tego robić nikomu, kto jeździ, dojeżdża do pracy, kto ma takie bardzo intensywne życie. Na to trzeba sobie naprawdę zostawić taki spokojny, spokojny tydzień, może jakieś święta, może sobie wtedy odmówić, tak, tych wszystkich torcików, ciasteczek. <laughs> No ja akurat wolę sobie zrobić to w tygodniu, a nie w czasie świąt, bo nie darowałabym sobie tego ciastka czekoladowego. <laughs> Ale zobaczcie to. Moje popełnione błędy, przyznaję się, nie przyjmowałam elektrolitów. Chociaż doktor Berg powiedział wyraźnie, przyjmujcie elektrolity. A ja taka mądra mówię, a sól z wodą mi wystarczy. A przecież nie pomyślałam, że tym bardziej u nas jest tak bardzo gorąco. 35 non-stop stopni było i <laughs> tylko na tej wodzie. No niby sobie tłumaczyłam, że elektrolity w tej soli celtyckiej są, no tam są bardziej minerały. No tych elektrolitów chyba jednak zabrakło, stąd tam to moje wielkie osłabienie i pewnie stąd tak źle przeszłam. Znaczy źle, no źle nie, no ciężko mi było, te dwa ostatnie dni naprawdę było mi ciężko. Chociaż ten pik energetyczny, to powiem Wam, to było naprawdę tak jakbym była po iluś kawach i czułam, że jestem niezwyciężona, fajne uczucie.
Także to był mój błąd i taki, no, nauczka na przyszłość, bo już się przyznaję, że za 2 tygodnie chcę zrobić, no zobaczymy, czy mi się uda, bo mogę planować, ale wiecie, jak to się mówi, jest takie przysłowie, chłop planował pie i się. Także <laughs> nie chcę, żeby to się stało, więc tak tylko rzucam, że prawdopodobnie jak mi się uda, to tak myślę 150 godzin nie jeść. Oczywiście też to udokumentuję zdjęciami. No i teraz, żeby nie być gołosłowną, pokażę Wam zdjęcia moje przed postem i po poście, ale Was bardzo proszę, żebyście się nie przerazili. Bo ja patrzę na to zdjęcie, szczególnie przed postem i się sama przerażam. Może dlatego, że słuchajcie, to zdjęcie wykonałam na tym piku, gdy miałam atak fibromialgii. Byłam naprawdę cierpiąca, co widać na twarzy, że jestem cierpiąca, wyglądam brzydko. Zobaczcie, że jestem i na pierwszym zdjęciu, i na drugim jestem absolutnie bez makijażu. Powiecie, no tak, ale coś tam widać, tak, bo mam permanentny makijaż, więc usta mam troszeczkę bardziej różowe, oczy podkreślone. To jest po prostu makijaż permanentny, nie że się specjalnie malowałam. Na tych zdjęciach absolutnie nie ma ani grama pudru, makijażu, żadnego nie ma nic. To są żywcem zrobione zdjęcia. Ostrzegam. Możecie się przerazić, szczególnie <laughs> tego pierwszego zdjęcia, ale pokazuję, żeby udowodnić, jak się człowiek zmienia po 100 godzinach postu. Ja Wam pokazuję, jak ja się zmieniłam. Trochę mi wstyd, jak wyglądałam, ale pokażę się Wam. Wiem, ohydnie, nie komentujcie, please, że tak strasznie, że chodzę i straszę. Dobra, pokazuję, już nie gadam. Oj, a tu widzicie, błąd się pojawił. Rozpoczynam postem. No nie postem, tylko, bo tu było oryginalnie przed postem. No, rozpoczynam post miał być. Podczas ataku fibromialgii, 19.08. Zobaczcie sobie, no tu trochę niewyraźnie widać, ale to nic. W ogóle zobaczcie, włosy strasznie tłuste, ta twarz taka tłusta, gruba, taka widzicie, zapalona aż. Zapalenie widać gołym okiem skóry, w ogóle zapalenie. Zobaczcie sobie, o, pod oczami jakieś siniaki mam. Twarz bez koloru, taka brzydka. Aha, w ogóle, żeby też powiedzieć, zrobiłam te dwa zdjęcia w tym samym miejscu, z tym samym światłem, w tych samych warunkach, wszystko to samo. Generalnie i zobaczcie ostatni dzień postu. Oczy jakby jaśniejsze, wyraźniejsze, skóra ładniejsza, znikły mi, a zobaczcie nawet tutaj te siniaczki, widzicie? Tu był ten pierwszy siniaczek już, co mi się w ogóle zaczął pojawiać, a widocznie wcześniej mi się zaczął pojawiać. Tu już tego siniaczka nie ma, tutaj to mam tak już od zawsze. Rozjaśniona, lżejsza, zapalenie znikło, znikł ból, nie ma tu żadnego bólu, no i twarz szczuplejsza, no wiadomo. Także zobaczcie, po 100 godzinach jednak wygląda człowiek inaczej. Jak to moje dzieci stwierdziły, mama, tu wyglądasz o 5 lat młodsza. No więc <laughs> zobaczymy po 150 godzinach niejedzenia, może z 10 lat się zrobię młodsza. Oczywiście żartuję. No trzeba żartować. No i pewnie Was ciekawi, ile schudłam kilo. Minus 4 kilo. No oczywiście jeszcze sadełko jest, ale jest, no minus 4 kilo to już jest, myślę, konkretna waga. I powiem Wam, poczułam się fajnie, poczułam się świeżo, poczułam się lżejsza. No wiadomo, że minus 4 kilo, no to już wiadomo, lżejsza, ale też w ogóle twarz jest fajniejsza, o wiele, o wiele fajniejszy kolor skóry jest, nie bolą mnie w ogóle stawy. I też widzę, że szybciej myślę, jestem w ogóle weselsza, tak jakby mi się wszystko oczyściło. Ta biegunka zniknęła dosyć szybko. W momencie, kiedy zaczęłam jeść, to jeszcze tam może z 2 razy było takie wypróżnienie nieciekawe, a potem to już wszystko było normalne. No i teraz widzicie, tak jak powiedziałam, planuję kolejny post 150 godzin. Chcę utrzymywać tak w miarę co 2, co 3 tygodnie, właśnie taki dłuższy post tygodniowy, żeby sobie naprawdę odnowić ten system immunologiczny. To schudnięcie to jest tak przy okazji, oczywiście zawsze chciałam schudnąć, tak, jest to dla mnie ważne, ale najważniejsze dla mnie to jest ten system immunologiczny i pozbycie się fibromialgii. Mam nadzieję, że jestem na dobrej drodze. No i cóż, kochani, tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że może Was jakoś zainspiruje. Oczywiście pamiętajcie, ja nie jestem lekarzem, to nie są porady medyczne. Porady medyczne możecie sobie zobaczyć w linku pod spodem. Tak jak powiedziałam, dostaniecie bezpośredni link do filmu doktora Erika Berga. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.